De Profundis. Listy niepoważne.
Witaj, bracie. Wiele się zmieniło od twojego ostatniego listu. Zakon zaczął podupadać. Niektórzy pomniejsi bracia zakonni, przerażeni pogłoskami o nadchodzącym rychłym zbawieniu przez wsadzenie kija od szczotki w obuwie pełne pająków, nieco przycichli w swych konfesjonałach, oddając się całkowicie modlitwom do naszego Najwyższego. Jeszcze nigdy cele ich nie były tak pełne myśli, a ubikacje napisów na ścianach. Niestety, jak się miało wkrótce okazać, nie było to zapowiedzią niczego dobrego. W nasze mury wdarł się wróg w postaci konspiracji, która jeszcze nigdy nie była szerzona na tak wielką skalę. Bracia zaczęli robić mi koło dupy, opowiadając sobie o moich bliskich kontaktach z istotami wyższymi oraz o moich sennych koszmarach i majakach krzyczanych przeze mnie w nocnych atakach nagłego szaleństwa. Kilka następnych dni przyniosło mało pocieszające rozwiązania dla tej trudnej sytuacji. Bracia przerażeni mą powoli postępującą przemianą zaczęli jeden po drugim opuszczać mury niegdyś pięknego klasztoru, wówczas ponurego zamczyska zionącego nienawiścią z każdego ciemnego zakątka. Mimo iż moje kazania nadal miały ogólny sens, czego nawet najbardziej sceptyczni nie negowali, wszyscy zauważali obłęd wkradający się w moje spojrzenie. Sam go zacząłem odczuwać. Wkrótce pozostała przy mnie jedynie garstka najwierniejszych. Ci, którzy stworzyli ze mną bractwo, najznakomitsi mędrcy, wierni nadal tej samej idei, która ogdyś przygnała nas z dalekich terenów zachodu, by zjednoczyć się pod jednym logo naszego klasztoru. Po pewnym czasie przestałem odczuwać jakąkolwiek satysfakcję z przebywania w towarzystwie innych ludzi. Zająłem się więc lekturą ksiąg. Sam doskonale wiesz, ile niezbędnej wiedzy drzemie w księgach zgromadzonych w naszej klasztornej bibliotece. Sam Watykan pożycza od nas poszczególne tomy, by wykonać ręczne kopie zawartych w nich manuskryptów. Tak więc pochłonięty studiowaniem naszych zbiorów zacząłem spędzać w bibliotece coraz więcej czasu. W końcu spędzałem tam całe miesiące. Moi najbliżsi tego znieść już nie mogli. Odwrócili się tak jak i reszta braci. Zostałem sam otoczony tylko opasłymi tomami, przez wieki zbierającymi kurz, by wreszcie zostać otwartym przez moją rękę. A rzeczy, jakich się z nich dowiedziałem, przekraczają twoje pojęcie świadomości. Przekraczają wszystko, co rzeczywiste i nierzeczywiste.
Odczuwałem pewną satysfakcję z poznania tego, czego inni nawet nie przypuszczają. Ale zacząłem jednocześnie się w tym zatracać. Zapadałem się w sobie z każdym dniem. Każdą nocą powracając do tych samych myśli, tych samych obrazów, jakie malowały w moim umyśle diabelskie wersety zakazanych ksiąg. Zacząłem odwiedzać krainy nie mające swego początku ani końca, nie mające swej materialnej postaci, odbicia eteryczne naszego świata, istoty, które były zbudowane z samych myśli. I te podłe szare twarze, nawiedzające mnie wciąż szare twarze, jakby ławica ryb spotkała się w jednym ludzkim ciele i urządziła tam sobie orgię przekraczającą każde rozumienie bestialskiego obrazu zstąpienia Eneasza do podziemi, gdzie król Lewiatan raczy wszystkich swym przełykiem. O tak, twarze nawiedzające mnie we śnie, wypełniając go po brzegi do granic wytrzymałości mego wątłego umysłu. Głupi człowiek był w swej niewiedzy. Gdybym wiedział to, czego się dowiedziałem, nigdy nie zapałałbym chęcią poznania tego. Pewnego ranka ocknąłem się w bibliotece jak zwykle po serii nawiedzających mnie wizji. Podłości mego umysłu skłoniły mnie do drastycznych środków. Postanowiłem to przerwać, dopóki szaleństwo nie ogarnęło mnie do reszty. Chciałem ukrócić cierpienia, które zadawałem naszemu światu, będąc jego wiecznie ropiejącą raną. Na stoliku, przy którym siedziałem, stała lampa naftowa. Chciałem ją wbić w swoje gardło, przeciąć tętnicę, ostatnie ogniwo łączące mnie z tym światem. Usiłując ją pochwycić, stwierdziłem, iż od ciągłego siedzenia podrętwiało mi ciało. Nie mogłem się ruszyć. Spróbowałem podskoczyć i wtedy spadłem z krzesła. Leżałem tam przez jakiś czas, próbując dociec, co się stało, aż fala świadomości nawiedziła mnie ponownie i zacząłem pospiesznie rozglądać się po bibliotece. Kątem oka dostrzegłem lustro i momentalnie skierowałem tam swoje spojrzenie. Jakież było moje przerażenie, gdy ujrzałem w nim moje odbicie. I wtedy zrozumiałem, czego nie mogłem się ruszyć. W lustrze przede mną był kokieteryjnie wpatrujący się w mnie czajnik. Byłem imbryczkiem od herbaty.
Witaj, mój bracie. Z niepokojem przeczytałem twój list. Martwię się o ciebie, jestem pełen niepokoju co do twojego zdrowia, jak i całej zaistniałej sytuacji. Jesteś przemęczony. Pewnie popadłbym w taki sam stan, gdybym pozostał w zakonie. Nie wiedziałem, ile szczęścia miałem odchodząc. Od tamtego czasu wiele podróżowałem. Uciekałem przed zamknięciem w klasztorze. Przez ten czas widziałem, poznawałem wiele rzeczy.
Ty znałeś to z ksiąg. Ja doświadczyłem tego na własnej skórze. Nie wiem, co gorsze. Czy czytać i popadać w obłęd, wyobrażając sobie plugawość, czy ujrzeć ją na własne oczy. Oczywiście wcale nie ujmuję twojej wiedzy i doświadczenia. Zakon podupadł, to prawda. Już w chwili, kiedy odchodziłem, widziałem pierwsze ślady zgnilizny. To była nasza wina, że braliśmy do zakonu nie tylko mądrych ludzi chcących poznać prawdę, ale i zwykłych awanturników, którzy usłyszeli lub przeczytali kawałki opowiadań samotnika. Wszystko to, mój drogi przyjacielu, rozgrywa się w twojej głowie. Przemęczenie i plugastwo zjadają ci myśli, a na dodatek każdy wie, że jesteś uzależniony od herbaty. Widziałem mnichów pakistańskich, którzy narkotyzowali się herbatą i swoje życie oddawali bogowi Liptonowi Czarnemu. Tyś musiał doświadczyć podobnego stanu. Przesyłam ci pewne zioła, byś mógł lepiej się poczuć, zanim nie przyjadę do ciebie. Radzę długi odpoczynek i wyjście z murów klasztornych, kontakt z przyrodą. Jestem bardzo zajęty, całą wiosnę i kawałek lata spędzę w Afryce w zaginionym mieście Ktonian. Na jesieni przyjadę do ciebie. Mam nadzieję, że twoje zdrowie ulegnie poprawie, a umysł będziesz miał jasny na godzinne opowiadania o naszej pasji. Żegnam ciebie, bracie, czekam na odpowiedź.